Hej, hej, witajcie kochane strzelce, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszy-, ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszycie, może być ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam, y, możecie sobie zarezerwować termin na sesję indywidualną. Y, jeżeli macie problem, y, i nie wiecie jak, w jaki sposób, y, odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wyjaśnione, w jaki sposób można się zapisać. A w razie jakichkolwiek problemów możecie też wysłać do mnie wiadomość S M S i wtedy wspólnie ustalimy termin. E, drogie strzelce, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Nie będę przedłużać, zatem przechodzimy do czytania. Zobaczmy, drogie strzelce, co u Was w finansach w miesiącu styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Yy, moje drogie, yy, albo Wy tutaj, yy, działacie na poziomie coacha, yy, lub też, yy, może musicie skorzystać z takich, yy, usług, by się czegoś więcej nauczyć, tak? Tutaj jest pogłębianie wiedzy, ale to też może być pogłębianie wiedzy poprzez podróże. Wzrasta duchowość, dzięki której uleczacie stare rany i tu być może sobie uświadomicie, że będziecie, y, szły, szli za pasją. Czyli praca z pasją, praca z pasją, w tym kierunku będziecie szły. I karty mówią, jeżeli nie macie pracy albo już jesteście jakąś pracą znudzone, żeby składać C V właśnie w kierunku pasji i pojawią się wtedy nowe oferty, tak? Słuchajcie, wypada mi cały czas ta karta, widocznie chce się pokazać. Zwróćcie uwagę na równowagę, nie bójcie się też prosić o pomoc. Nie bójcie się bro-, prosić o pomoc. Ta pomoc nadejdzie, proście, a będzie Wam dane. Jeżeli ktoś Was poprosi o pomoc, to też służcie tą pomocą. No i zobaczcie, jest Król Pentakli. Powoli, małymi kroczkami pójdziecie, yy, będziecie szli po ten sukces, tak? Pieniądze będą, bo jest Królowa Pentakli. Albo Wy będziecie szły w tym kierunku, albo też yy, ktoś będzie Wam tutaj pomagał w tym kierunku i będzie super rozwój.
Karty mówią o tym, żeby się nie poddawać, żeby też zawalczyć o siebie. Dużo komunikacji, dużo rozmów, czyli tutaj wysyłanie tego C V. Zwróćcie uwagę też na to, żeby były dopilnowane jakieś formalności, tak? Możecie też się spodziewać jakiejś kontroli. Starajcie się załatwiać sprawy nie na, na tak zwaną gębę, tylko wszystko, żeby było zapięte na ostatni guzik, podpisane umowy, tak? Być może też będziecie działać w tym kierunku, żeby założyć swoją działalność gospodarczą. Jest dużo lęku, jest dużo rzeczy ukrytych, aczkolwiek też to może być coś, co wy poczujecie, co się dzieje w was wewnątrz i, i w tym kierunku będziecie szły. Słuchajcie, no i jest celebracja, jest świętowanie, jest też yy, taka energia, że będziecie się rozwijać, będziecie tworzyć i być może budować jakiś zespół, tak, z którymi, z osobami, z którymi będziecie współpracować. Więc yy, dobre energie. Super. Dobrze, zobaczmy teraz, drogie strzelce, co się będzie działo, jeśli chodzi o uczucia, relacje, przyjaźnie w miesiącu styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Uczucia, relacje, przyjaźnie. Być może będziecie się czuły osamotnione, ale kochani, tej samotności już zbliża się koniec. Tu już najgorsze minęło. Pojawia się jakaś kobieta, kobieta po przejściach, e, lub też wy jesteście taką osobą po przejściach i wy będziecie się z tej samotności uwalniać. Przejdziecie przez głęboką transformację, przemianę, czyli ta samotność będzie umierać, albo to są energie, które już były, były, co przerobiłyście już w sobie. I teraz tak jakby naradzacie się na nowo, wstajecie niczym feniks z popiołu. No i jest as buław, czyli jest nowy początek, czyli tutaj pojawi się prawdopodobnie jakaś nowa osoba. Będziecie się odcinać od przeszłości, czyli tak jakby ym, trzeba uwolnić się od starych traum. To, to, co już było w tych myślach, w tej głowie, że zostałyście, byłyście oszukane, trzeba to odciąć. I, i ta królowa mieczy ma ten miecz, słuchajcie, i ona to odcina. Jest głęboka transformacja i zobaczcie, jest słońce, czyli tu to wypalenie tej energii się pojawia, że te negatywne energie znikają. Być może tu jest nowy początek, może też chodzi o to, że wy potrzebujecie tej samotności, żeby coś przerobić ze starych traum, żeby już z tych traum wyjść. I I jak wy to przerobicie, to zobaczcie, pojawia się król pentakli lub, lub no królowa, zależy kto, kto ogląda, tak? Albo dla mężczyzn może się pojawić ktoś z trygonu powietrza, albo dla kobiet ktoś z trygonu ziemi. I tutaj będą duże zmiany. Oto oczywiście nie musi być od razu wejście w styczniu w relacje, tylko najpierw musicie tak jakby przejść przez ten proces uzdrawiania, tak? Czyli tutaj trochę tego czasu będzie trzeba poświęcić samemu sobie. I wtedy jak się uzdrowicie, bo słońce to wszystko wypali, będziecie gotowe na budowanie relacji. Jeżeli jesteście w relacji, gdzie się coś nie układa, to po prostu to słońce sprawi, że pewne rzeczy przerobicie, będziecie rozmawiać i skończy się samotność, bo czasem jest relacja, że dwie osoby żyją ze sobą, ale tak naprawdę żyją obok siebie, ale nie są razem. Tylko tyle, że razem spłacają kredyty lub, lub po prostu jest ta relacja, bo jest, a nie mają o czym rozmawiać, nie przytulają się, jest taka szara codzienność, chodzą do pracy, przychodzą z pracy, kobieta gotuje obiad, facet ogląda telewizję, no i co? No i przychodzi wieczór, pójście spać i tak dalej. I tak, tak żyje, żyje wiele par. A tu chodzi o to, żeby właśnie, że ta para przejdzie przez pewną transformację, że tutaj się coś zadzieje. No ale zobaczmy, co nam powiedzą karty Lenormand. No zobaczcie, albo jest też dziecko, czyli dziecko zapowiada nowe zmiany. Może to być tak, że wy coś stworzycie, nowy projekt. No i to będzie taki duży projekt. Może to być też coś, że wy staniecie się tym coachem, tą osobą, ważną osobą prowadzącą yy, dla samych siebie. To może być proces właśnie uzdrawiania tego wewnętrznego dziecka i proces dążenia do marzeń. Może też będzie awans, jeśli chodzi o pracę, a może właśnie jeśli chodzi o pracę, spełnienie marzeń, że zabłyśniecie w świetle reflektorów, może założycie swoją działalność i będziecie szefami dla samych siebie. Karty też mówią o tym, żeby zwrócić uwagę na zdrowie i zobaczcie, tu w tle też macie kotwicę. Zwróćcie uwagę na, na zdrowie, ale też jeśli chodzi o relacje, jeżeli pojawi się nowa relacja, to może być tak, że to będzie na dłużej, bo drzewo rośnie długo, czyli tu jest spełnienie marzeń. To będzie osoba, może będzie o wiele, wiele młodsza od Was, aczkolwiek będzie bardzo ważna. Może być też tak, że pojawi się dziecko w Waszej rodzinie i to ucementuje, tak jakby da silne fundamenty do tworzenia związku, relacji, że powstanie to drzewo genealogiczne. Może być też tak, że tym dzieckiem może być coś, co wy stworzycie na materii, może być praca, nowe stanowisko, nowa firma i tu też będzie to długo trwało. Jeśli chodzi o zdrowie, kochani, zwróćcie uwagę na sen, poziom cukru, poziom żelaza, poziom witaminy D trzy. Zwróćcie uwagę na suplementy diety, na, na to, co jecie, tak? Czyli tutaj dieta ogólnie. Może należałoby ograniczyć mięso, jeść rzeczy takie bardziej lekkostrawne. Może pojawić się też alergia na y, futrzaki. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. No zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla Strzelca na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Karty rady. Wyznaczaj sam swoje granice, tak? Czyli tutaj nie pozwalaj, żeby ktoś y, wchodził z buciorami w twoje życie. I jeżeli ktoś przekroczy pewne granice, no to powiedz stop, po prostu. Nie bój się tego powiedzieć. I druga karta rady. Inwencja twórcza. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą twojej weny twórczej. Więc moje drogie strzelce, no to dziecko to może być też właśnie tworzenie, wielkie tworzenie jakiegoś wielkiego projektu, realizowanie i spełnienie marzeń. I to będzie być może priorytetem na cały rok, nie tylko na miesiąc styczeń. Czego Wam serdecznie życzę, tego spełnienia marzeń. Drogie strzelce, serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki, papa, pa, do następnego razu.